Witamy widzowie, kurwa. Dobra, witamy.
Ja
Witamy. Z Martyną. Ratuj widzów, Martyna. Czemu ty wyłączyłeś? Dawaj, skaczemy. Dzisiaj tytuł może Trampolina.
Ej, ci zaraz minie. Albo nie.
Dobra, nie minie, dobra. My skaczmy, a widzowie.
Albo wiem.
Widzowie się przyrodzą może, ale dobra. Weź skacz.
Czekaj, muszę.
Skaczą, niech skaczą widzowie. Skaczą. Czemu ty skaczesz na moim telefonie?
Jo. On poleciał kosmos.
Żyjecie?
Piękne, stare są szare. Żartuj.
Co to jest za wierszyk? Do bani.
Nie wiem.
Do dupy.
Czary, mary, pokus, pokus. Twój stary to twoja matka.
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 Martyna, czy tam jest pająk? O kurwa.
Gdzie?
Nie ma.
Czemu mi kurwa przeklina?
Czy ty powiedziałeś przekleństwo?
Powiedziałam przeklina.
Dobra, skaczemy.
A co jeśli, że to jest babka kapka?
To jest. Mam nadzieję, że nie jest. To niech cię zakryje.
Zawiewamy. O kurwa.
Czekajcie!
Kurwa. Siaba baba.
O kurczę. A! Skaczemy.
O kur...
Czy ty chciałeś powiedzieć przekleństwo, ale co?
Tam jest pająk.
Nie ma tam gówna.
To jest pająk.
Gdzie?
Tu gówno jest.
O kurwa! Jakie duże bydra!
Weź to nagraj.
Nie widać tego. To jest duże bydra, jakiś czarny. Jakiś czarny gówno.
Czekaj, ja lepiej to nagram. Co za gówno.
Trzymaj mnie, bo zaraz się skończy. Na, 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 na. Pierwsza Martyna jest na niebie. Na, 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 na.
Nie widać tego, ale jest gówno jebane.
Papatki! Drugą część. Paty.